Witam Was w moim y, kolejnym odcinku MSP Sorki, że nie było mnie przez miesiąc lub więcej Po prostu, mm, no... Miałam wadę komputera A teraz mogę zaczynać Dzisiaj pokażę Wam hakerów y, Którzy są nowi na MSP Jednego mam w przyjaciołach. Y, zaraz Wam pokażę Zobaczymy... Chyba już był... A tak, jest, jest, pominęłam go sorki. To jest Lalak Tmery. Lala Jej konto ukradli. Hakerowi ktoś ukradł konto, to jest dla mnie bardzo przyśmieszne, ale ona kradła konta. Wiele kont kradła, widzicie. No ale teraz ona pisze po polsku, a większość hakerów po angielsku. To jest dziwne. Dobra, teraz przedstawię Wam kolejną hakerkę. Dobra, jest ta hakerka druga. To jest uh, The Dolly 879. Ona ma napisane w skrócie po angielsku. to jest have come. Oh, to place big sister interesting. Widzicie? To nie jest oryginalna The Dolly, bo popatrzcie. Ona jest nowa, ale ona mi się zdaje, że każdego konta nie ukradła. Chociaż innego, ale ja mam znajomych. To praktycznie ten. Dobra. Kolejna hakerka. Sonia Hatzker. To jest nowy haker na MSP. Widzicie? Interesting in all, I want to play. Poczekajcie. Ja już chyba wiem, co to znaczy. Poczekajcie. Yy... Dobra, dobra, już wiem, wiem, wiem. To znaczy chyba, to chyba znaczy yy, interesuje się twoim kontem, bo chcę się pobawić. Nie wiem co to znaczy, ale wyraźnie haker, nie? I jeszcze, dobra, yy, yy, haker kolejny. To jest, jest Hackerka. Antnoth in. Teba. Cusey, want to play. Hmm. Tak, ja już wiem, co to jest. To chyba znaczy: wpadnij do studni, bo chcę się pobawić Twoim kątem. No. No, tak to już jest. To jest hakerka. Taka. Kolejną. Mam y, też również y, w zna Znaj no nie, nie mam już znajomych. I teraz yy, to już yy, wszyscy hakerzy no, nowi na MSP. Yy, chcę, żebyście na nich uważali, ponieważ yy, yy, wasze bezpieczeństwo i konta. No. no to widzimy się w następnym odcinku. Pa!